Siemanko Saiyanie i fani bijatyk. Melduję się z najświeższym newsem, który, no cóż, rozgrzał internet do czerwoności. Ale też wywołał lekki... Yy...
Wait a minute. Who are you?
moment u niektórych. Tak jest, mówimy o Bandai Namco i ich najnowszej zagrywce. siedemnastego czerwca. To jest ten dzień, w którym Bandai Namco postanowiło dać nam prezent z okazji siódmych urodzin gry Dragon Ball Legends. A prezentem tym jest, że główna postać z tamtej produkcji, nasz ulubiony lub nie, Shallot, trafi jako grywalna postać do Dragon Ball Sparking Zero. I tutaj pojawia się pytanie. Czym jest Dragon Ball Legends? Kim jest Shallot? Czy Bandai Namco właśnie próbuje nas zmusić do grania w mobilki? Spokojnie. Odpowiem na wszystkie te nurtujące pytania, a na koniec powiem, dlaczego powinniście, albo też nie, się cieszyć. Zatem, czym jest Dragon Ball Legends? Wyobraźcie sobie Dragon Balla, ale na swoim smartfonie. To taka bijatyka trzy D z elementami karcianymi i wiecie, z losowaniem postaci. Wyszła siedem lat temu, co czynił ją już takim dinozaurem w świecie mobilnym. Ale jest popularna, o jest! I to właśnie z tej mobilnej krainy wywodzi się nasz dzisiejszy bohater Shallot. A kim jest ten Shallot? Jest to oryginalny Saiyanin, który stracił pamięć i trafia do... Ym, no cóż, do świata Legends, gdzie spotyka Goku i całą resztę. Ma takie typowe saiyańskie problemy. Chodzi głodny, chce walczyć i próbuje przypomnieć sobie, kim jest. Jego design i historia są naprawdę bardzo, bardzo Dragon Ballowe. Przechodzi przez wszystkie klasyczne transformacje, od Super Saiyanina pierwszego poziomu do nawet Blue. I momentami można odnieść wrażenie, że łatwiej osiąga nowe formy niż sam Goku. Ale to tylko moje prywatne, niezbyt naukowe spostrzeżenie. Ale tutaj najważniejszy kawałek tortu, wisienka na smoczym ciastku. Shallot to nie jest postać stworzona przez jakiegoś anonimowego dewelopera Bandai Namco. Nie, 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 nie. Za jego kreacją stoi nikt inny jak sam Akira Toriyama. Tak jest. Twórca mangi, ojciec Dragon Balla, ten geniusz z ołówkiem w dłoni, to on dał życie Shallotowi. To czyni go oficjalnym, kanonicznym Saiyaninem, który istnieje w umyśle samego mistrza. To nie jest fanfikcja, to jest Toriyama fikcja. Więc podsumowując, mobilna gra świętuje urodziny, a Bandai Namco daje nam mobilnego bohatera do bijatyki na konsolach. Czy to oznacza, że w przyszłości zobaczymy Vegetę grającego w Candy Crush Sparking Zero? Mam nadzieję, że nie, ale jeśli Shallot faktycznie będzie miał fajny moveset i będzie tak szybki jak jego transformacje, to może to nie będzie takie złe. Może w końcu pokażę temu Vegecie, kto tu jest prawdziwym Saiyaninem, który nie musiał zbierać monet w mobilkach. Czy to jest zapowiedź większej integracji mobilnego uniwersum Dragon Balla z tym konsolowym? Czy w kolejnych odsłonach Sparking Zero dostaniemy tryb Związane z graniem w mobilki, gdzie będziemy losować postacie przed walką? Oby nie. Ale jedno jest pewne, będzie ciekawie. I kto wie, może dzięki temu Shallot w końcu przypomni sobie, co jadł na śniadanie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o Shallocie w Sparking Zero, jeśli jesteście podekscytowani, a może obojętni, a może w ogóle nie wiecie, kim on jest i dopiero teraz film wam uświadomił, że taki Saiyan w ogóle istnieje. To pamiętajcie chociaż o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych równie absurdalnych newsów ze świata smoczych kul. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kamehameha!